Witam was w kolejnym odcinku, widzowie, i dzisiaj wymyśliłam taką karę dla czworaczek, żeby nie mówiły słowa przez 24 godziny. Mama. <laughs> Nie, nie możecie. Nie możecie mówić słowa mama przez 24 godziny. Ha, ha. Nie będziecie mogły mówić. Więc no. Ma? No, co to mówisz? Ok. Okej. Dobra, ja lecę na dół w takim razie. Tu w ogóle jest tyle osób, że ja nie wierzę normalnie. Mnie zaraz szlag trafi. Ale no dobra, lecimy. Ignoruję ich po prostu. Dobra, widzowie, ale ja się cieszę, żeby miała spokój. Wreszcie nie będzie, że... Nie wierzę. Przecież was wywalili. Przecież wywalili was. Przecież wywalili was z przedszkola. Szkola. Cześć, pomal się. Że co? A jak się... Dobra, noż idź. No to się osoby włamują do domu, a ja mam to gdzieś. Ja posprzątam w przedszkolu. No na pewno posprzątacie, tak. Na pewno. Zostajecie w domu. Macie zostać w domu. Macie zostać w domu, jasne? No co one tu zrobiły za filary różne? Nie. Dobra, nie znam tej osoby, nie wiem, jak ona tu weszła. Może jakaś koleżanka ich, ale ja to mam, no, gdzieś to. Dobra, a możemy wyjść chociaż na ogród? Tak, możecie. Pod warunkiem, że będziecie grzeczne i widzicie, co tu się dzieje. Takie osoby. Tak, możecie wyjść chociaż na dwór. Chociaż nie wiem, czy bym mogła wam pozwolić. Ja muszę jechać szybko do koleżanki. Do koleżanki? Do koleżanki? Żanki? Nie możesz. Do koleżanki ma? Do koleżanki nie możesz. Proszę mi zamykać tu drzwi. Co ona robi ta rowerem?
Co one robią? Dziewczyny! Halo? Nie. Idę po mleko, ma... One chyba chcą naprawdę tą większą karę. No gdzie jest ta Misia? Nikola, gdzie one poszły? No zaraz ja nie wytrzymam, no. Tutaj pokój, dobra. Nie wytrzymam zaraz.
Dajcie runa. Mika?
Jak ty do mnie mówisz? Jak ty do mnie mówisz? Ja... Nikola, co ty zrobiłaś z twarzą? Haha. Nikola? No, co tu się dzieje? Nikola? Co tobie się...
Ja chcę nowe ubranie. A no tak, zapomniałam.
Czy wy się dobrze czujecie?
Doprowadzę ją na spacer.
Nie, no ta jeździ rowerem Melisa. Nie, no zaraz...
Muszę sikać.
No idź. Nie, no ja muszę wziąć tego psa normalnie, bo zaraz... Dobra, drzwi zamykamy szybko, żeby nikt nie weszedł. No nie, no ludzie, no jakiś kapitan Marvel weszedł mi, no. Dobra, jeny, zamykam tą chatę. Dobra. Włączę sobie telewizor i niech sobie same radzą. Co by tu obejrzeć? Co one tam robią? Nie możecie nigdzie iść już. Do domu. Do domu. Co tu się dzieje? Do domu. Do domu, dziewczyny, no. Skąd się to tyle ludzi wzięło, no? Ja nie wierzę, normalnie. Chociaż Sonia została, ale jak ona wygląda? Patrzcie na jej twarz, ona jest jakaś niepoważna. Ja nie wierzę, gdzie one pojechały?
<laughs> O nie. Ja zaraz nie wytrzymam z nimi normalnie. I powiedzcie, jak ja mam sobie z nimi poradzić? Czy to jest ich do wykonania? Dobra, co my tu mamy? Nic nie ma do jedzenia. Jak zwykle. Dobra, jest tu trochę chłodno w sumie, więc może zapalę w kominku. A ja, widzowie, poszukam ich, no bo co ja mam zrobić? Gdzie one są? Te na rowerach normalnie. Sonia, weź poczekaj, okej? Czekajcie, powiem jej to. Czemu mi się chata nie otwiera? Sonia, zostań. Sonia, zostań w domu. Dobra, ja lecę, widzowie, poszukać ich, no bo żeby one się jakoś... Widzowie, poszukać. Widzowie, szukam w takim razie. No i mam nadzieję, że nie ucieknie Sonia, bo ja wiem, co potrafią dziewczynki. Więc no. Więc lecę poszukać. Gdzie one posz... <gasps> Tu was mam, ale czemu tylko Nikola jest w takim razie z psem? Halo? No nie ma jej? O nie, no. Ona uciekła, naprawdę? Tu Nikola tylko jest, a gdzie jest reszta? Ja zaraz padnę. Nie. Pomocy! Ja zaraz nie wytrzymam. Melisa wróciła. <laughs> Pomocy.
Mika?
Jaka Mika? Jaka Mika? Jaka Mika?
Bo się. Patrz, co? A. Co?
Ja nie wytrzymam.
No ty.
Jaka ty? Że co? Że co? My nie jesteśmy na ty. Jesteśmy na ty.
Pani, co pani robi?
Pani, no widzę, tylko dwie z was wróciły. Gdzie reszta? Właśnie. I to jest właśnie wasza kara właśnie. Tu mi się ktoś do chaty dobija. Proszę nie. No nie.
Pani Milko.
Jaka Milka? Co tu się dzieje? Ja zaraz oszaleję, widzowie. Ja zaraz nie wytrzymam. Proszę. Widzowie, please help. Ja zaraz nie wytrzymam z nimi. Widzowie, jak ja mam z nimi wytrzymać, powiedzcie? Przecież one, dwie uciekły z nich i nie wiem, gdzie one teraz są. Nie wiem, ja zaraz normalnie nie wytrzymam i zaraz głowa pęknie. Tu ktoś mi się dobił do chaty, nie wiem. Widzowie, więc w takim razie co? Ja się z wami żegnam. Napiszcie w komentarzu, co mam z nimi zrobić, jaką większą karę dać im, bo widzę, że to nie zadziałało na nie. Więc w takim razie co? Ja się z wami żegnam. Wtedy pa pa. Pa pa.